Ponieważ dzisiaj mam mówić krótko, ma być dziesięć minut, tak mi powiedział Leszek. Nie wiem, czy to jest wykonalne, no ale będę próbował. A to, to zacznę od zegarka najpierw. W naszym seminarium, Wyższym Seminarium Duchownym w Obrze, to jest w okolicach Wolsztyna, nie mylić z Olsztynem, tylko Wolsztyn, a to jest osiemdziesiąt kilometrów na południowy zachód od Poznania. No, klerycy pierwsze kazania swoje mówią w kaplicy seminaryjnej. No i kiedyś pewien kleryk mówił, msza jest rano, wiadomo, no z rana człowiek wcześnie wstał, przed wykładami chciałby jeszcze zjeść śniadanie, wypić kawę, no a ten kleryk się tak rozwinął i mówi, mówi, no i nie może skończyć. No i jeden ze starszych współbraci w pewnym momencie się zdenerwował, wyciągnął zegarek i tak mu pokazał. Więc opowiadam o tym, że jak już będzie powyżej dziesięciu minut, to proszę wyciągnąć zegarek i mi pokazać. Albo pokazać mi tak, to już będę wiedział, że czas skończyć. Dobrze. Drodzy moi, pewnie data trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku jest wielu z tutaj zgromadzonych jakoś znana i bliska. Dla młodych to prehistoria, ale dla starszych ważne wydarzenie. To właśnie wtedy w Warszawie miała miejsce msza święta z udziałem wielu tysięcy, setek tysięcy osób. Warszawa, zwykle szara, ponura, przystroiła się w piękne biało-czerwone i biało-żółte, biało-niebieskie barwy. A to ze względu na to, że przybył do Polski niedawno wybrany następca świętego Piotra, dziś już święty Jan Paweł drugi. I wtedy w czasie tej mszy świętej sprawowanej na ówczesnym Placu Zwycięstwa, dziś jest to plac Józefa Piłsudskiego, święty Jan Paweł drugi wypowiedział bardzo znamienne słowa, kończąc swoją homilię. Powiedział tak: niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Kogo takiego przywoływał nasz wielki rodak? I czy to wołanie rzeczywiście było skuteczne? I czy było potrzebne? Zapraszam Was do tego, żebyśmy, no chyba jeszcze w ciągu siedmiu minut, spróbowali zatrzymać się nieco nad rolą Ducha Świętego. Rolą Ducha Świętego w naszym życiu.
Jest Duch Święty trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej. Czasami na rekolekcjach, jak pytam dzieci o osoby Trójcy Przenajświętszej, to niektóre się tak zastanawiają i mówią Jezus, Maryja i Święty Józef. No ale to niestety tak nie jest, bo trzy osoby boskie to jest Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Duch Święty, wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Tak wyznajemy w mszalnym credo. Osoba, bardzo konkretna osoba. Mówią mistrzowie życia duchowego, teologowie, ojcowie Kościoła także, że Duch Święty jest osobową miłością występującą między Bogiem Ojcem a Jezusem Chrystusem. Bardzo konkretna osoba, która ma w ekonomii, tak zwanej ekonomii zbawienia, bardzo konkretne zadanie do wykonania. Bóg Ojciec nas stwarza i utrzymuje przy życiu, Syn Boży nas zbawia, Duch Święty, Duch Święty nas uświęca. Gdy bierzemy do ręki Księgę Pisma Świętego, zwłaszcza w Nowym Testamencie, odnajdujemy wiele fragmentów mówiących o Duchu Świętym. Nie czas i pewnie nie miejsce w tej chwili, żeby wszystkie te fragmenty przeanalizować, ale pochylmy się przynajmniej nad niektórymi. Oto święty Paweł Apostoł w swoim liście do Rzymian przekonuje nas o tym, że to Duch Święty sprawia, że możemy być, możemy się nazwać synami Bożymi. Czytamy w tymże liście. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli możemy przeżywać naszą relację z Bogiem Ojcem, z naszym ukochanym tatusiem, to dzięki Duchowi Świętemu. To On sprawia, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że tak się możemy czuć, że tak możemy na co dzień w tej relacji do Boga Ojca, tak możemy te relacje z Bogiem Ojcem przeżywać. Święty Paweł Apostoł przekonuje nas o tym także, że to Duch Święty, a nie kto inny, rozlewa Bożą miłość w sercach naszych. Ten fragment już, ten fragment listu do Rzymian już kiedyś cytowałem w czasie jednego z naszych nauczań. Przekonuje święty Paweł, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Jeśli możemy odczuwać, doświadczać, jeszcze lepiej mówiąc, miłości Pana Boga, to dzięki Duchowi Świętemu, nie inaczej. Tenże Duch Święty sprawia, że możemy powiedzieć, dać świadectwo o Jezusie, naszym Panu i Zbawicielu. Możemy nazwać Jezusa naszym Panem. Pisze święty Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian. Otóż zapewniam was, że nikt pozostając pod natchnieniem Ducha Bożego nie może mówić, niech Jezus będzie przeklęty. I dalej. Nikt też nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Więc jeśli dzisiaj będziemy wyznawali Jezusa naszym Panem i naszym Zbawicielem, to możemy być pewni, że to się dzieje dzięki Duchowi Świętemu, dzięki Jego natchnieniu, dzięki Jego działaniu w nas samych i w naszej wspólnocie. Przekonuje nas również święty Paweł Apostoł, że różne są dary łaski, różnorakie. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch, to znowu z pierwszego listu do Koryntian. Różne są też rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. I mamy dary Ducha Świętego, tak zwane zwyczajne i nadzwyczajne. Na dzisiaj niech nam tyle wystarczy, bo nieco więcej o tym powiemy sobie za tydzień. O tych darach zwyczajnych, a te dary zwyczajne, zgodnie z tym, co, o czym przekonuje nas święty Paweł Apostoł w swoim liście do Galatów, to są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Takie zwyczajne dary potrzebne każdemu z nas do tego, żeby wzrastać w świętości. Ale są też dary nadzwyczajne, tak zwane charyzmaty, które jeśli są dane człowiekowi, to po to, żeby wzrastała cała wspólnota Kościoła poprzez zaangażowanie człowieka obdarzonego takimi darami, poprzez posługiwanie człowieka we wspólnocie Kościoła. Ale tyle, jak wspomniałem, dziś nam, niech nam wystarczy. Więcej na ten temat powiemy sobie za tydzień. No i tenże Duch Święty przychodzi nam z pomocą w naszej słabości. Podobnie te, także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten tekst z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian odnosimy do modlitwy. Nie potrafimy się modlić, Duch nam przychodzi z pomocą.
Także dając nam dar języków, o czym będzie nieco więcej o darze języków właśnie za tydzień. Ale nie będzie przesadą powiedzieć, że Duch Święty przychodzi nam z pomocą nie tylko wtedy, kiedy nie potrafimy się modlić. On przychodzi nam z pomocą wtedy, kiedy jesteśmy w takiej bezradności. I świetnie opisuje nam to prorok Ezechiel na kartach swojego, swojej księgi, w tym fragmencie, który dzisiaj był przeczytany z trzydziestego siódmego rozdziału tejże właśnie księgi. Duch daje życie, a w Biblii Tysiąclecia ten fragment zatytułowany jest Ożywienie wysuszonych kości. Słyszeliśmy o tym, że prorok został postawiony nad doliną pełną wyschłych kości i otrzymał nakaz, żeby prorokować, żeby przemawiać z mocą. I zaczął to czynić, przywołując ducha. I te kości zaczęły się składać i przyjęły postać ciała. Ale nie było w nich jeszcze mocy Bożej, nie było ducha. Ponownie prorok otrzymał polecenie, żeby prorokował, przyzywał ducha. I mówił prorok Ezechiel: wtedy prorokowałem tak, jak mi nakazał, i duch wstąpił w nich, a ożyli i stanęli na nogach. Wojsko bardzo, bardzo wielkie. I Bóg wytłumaczył prorokowi Ezechielowi, o co chodziło w tym widzeniu. Synu człowieczy, kości te to, to cały dom Izraela. Oto mówią oni, wyschły kości nasze, znikła nadzieja nasza, już po nas. Ileż razy jesteśmy w takiej sytuacji? Mówimy, znikła nadzieja nasza, wyschły kości nasze, tak w cudzysłowie mówiąc, już po nas. Nic się nie da zrobić, wszystko skończone. Młodzi by powiedzieli, nie wiem czy teraz, ale tak parę lat temu to by powiedzieli, pozamiatane. Koniec. Dlatego prorokuj, dalej tłumaczył Bóg prorokowi Ezechielowi, i mów tak do nich. Tak mówi Pan Bóg, oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. I poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam swego ducha, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego. I poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam, wyrocznia Pana Boga.
Duch Święty przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy wydaje nam się, że wszystko jest skończone, On nas ożywia. On nam przywraca nadzieję. On przekonuje nas, że nie ma takiej sytuacji w naszym życiu, z którą Jezus, Pan i Zbawiciel, nie mógłby sobie poradzić. To wszystko dzieje się dzięki Duchowi Świętemu. Dlaczego zegarków jeszcze nie ma w górze? No, ale jeszcze trochę. Leszek, proszę mi wybaczyć. Więc taka jest rola Ducha Świętego. Taka jest rola Ducha Świętego, który został nam dany. Jeśli jesteśmy ochrzczeni i jeśli przyjęliśmy sakrament bierzmowania, Duch Święty został nam dany. W pełni, choć w zalążku, jak uczy nas katechizm Kościoła katolickiego, został nam dany w sakramencie Chrztu Świętego. W pełni został nam dany także w sakramencie bierzmowania, po to, żeby to, co w zalążku, rozkwitło. Żeby dary Ducha Świętego, które już człowiek posiada, żeby one się w nim rozwinęły. No daj Boże, żeby młodzi tak przeżywali, z taką świadomością przeżywali to, co się ma dokonać w sakramencie bierzmowania. Daj Boże. Nie zawsze tak jest. Ale jeśli otrzymaliśmy sakrament Chrztu Świętego i sakrament bierzmowania, Duch Święty został nam dany. Problem polega jednak na tym, że nie doświadczamy darów Ducha Świętego. Ktoś zapyta, dlaczego nie doświadczamy darów Ducha Świętego? Dlaczego tak się dzieje, że czytamy o tych darach Ducha Świętego, ale nie ma ich w sensie takim zewnętrznym w naszej codzienności? Ano dzieje się tak, moi drodzy, dlatego, że się do Ducha Świętego za mało modlimy. Za mało. Może to jest trochę nasza wina również. Mówię tu o nas, kapłanach, zakonnikach. Bo trzeba też uczciwie sobie powiedzieć, że my nie za często o Duchu Świętym przepowiadamy. Oczywiście można próbować to usprawiedliwiać, mówiąc, no, zesłanie Ducha Świętego jest raz w roku tak naprawdę. Wtedy się mówi kazanie o Duchu Świętym. Może jeszcze kiedy?
szóstego stycznia jest objawienie Pańskie. Tam też w Ewangelii jest mowa o Duchu Świętym, więc czasem też się głosi o Duchu Świętym. Ale tak zasadniczo liturgia słowa mówi o wielu innych sytuacjach z życia Jezusa, a niekoniecznie o zesłaniu Ducha Świętego. Więc może dlatego też tak mało tego przepowiadania o trzeciej osobie Trójcy Przenajświętszej i co za tym idzie, mało naszej modlitwy o Ducha Świętego. Mało się modlił o Ducha Świętego także, no właśnie, ten, który potem w Warszawie tego trzeciego czerwca siedemdziesiątego dziewiątego roku z taką mocą Ducha Świętego przywoływał. Mało kto wie, że Karol Wojtyła wcale nie był gorliwym ministrantem. My tak sobie myślimy, że to on od najmłodszych lat to już był taki świętoszek. Nic z tych rzeczy, bynajmniej. A nie, tak nie było. Jego tato zauważył, że nie był gorliwym ministrantem. No i w pewnym momencie powiedział mu: Karol, nie jesteś zbyt gorliwym ministrantem. Nie modlisz się dość do Ducha Świętego. I wtedy dał swojemu synowi, jego ojciec, modlitwę do Ducha Świętego. I Karol Wojtyła, mały Karol Wojtyła, od tego momentu, od tego dnia codziennie tę modlitwę odmawiał. Jako dziecko, jako młodzieniec, za życia swojego taty i po jego śmierci, potem w czasie okupacji, w czasie tajnych kompletów, w czasie tajnego seminarium i wtedy, gdy był księdzem, doktorantem na studiach wyższych, kiedy był biskupem, arcybiskupem, kardynałem i papieżem. W rozmowie z André Frossardem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku powiedział następujące słowa Jan Paweł drugi. Nie zapomniałem tej modlitwy. Była to ważna lekcja duchowa, trwalsza i silniejsza niż wszystkie, jakie mogłem wyciągnąć w następ-, następstwie lektur czy nauczania, które odebrałem. Mowa o tej sytuacji z ojcem. On ją, święty Jan Paweł drugi opowiadał ją André Frossardowi. Z jakim on przekonaniem do mnie mówił. Mowa o ojcu. Jeszcze dziś słyszę jego głos. Rezultatem tej lekcji z dzieciństwa jest moja encyklika o Duchu Świętym. I nie dziwi nas w związku z tym owo wołanie, które tam w Warszawie miało miejsce. Niech stąpi Duch Twój, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. I nie dziwi nas to, że to wołanie zostało wysłuchane.
Bo cokolwiek mówić o tym procesie transformacji w Polsce, jakiekolwiek można zauważyć jego wady, to nie czas i nie miejsce, bo to tematy polityczne tak naprawdę już. To trzeba powiedzieć, że to się wszystko dokonało z, inspira- z inspiracji Bożej tak naprawdę, ta cała przemiana. Bez rozlewu krwi, bez, no oczywiście mieliśmy, jasne, tragiczne wydarzenia trzynastego grudnia, stan wojenny, to tak, ale bez wojny domowej, która jakoś miała miejsce w innych krajach byłego Związku Sowieckiego czy, czy byłego bloku sowieckiego, to Duch Święty przyszedł i zadziałał. Gdy się woła Ducha Świętego, On przychodzi i działa. On przychodzi i objawia się. I tak było, gdy posługiwał święty Jan Paweł drugi. I mowa i o tym momencie, kiedy wołał o Ducha Świętego, by odnowił oblicze polskiej ziemi, ale o także o całym jego pontyfikacie. Jeden wielki pontyfikat papieża, o którym dzisiaj już mówią, że był wielki, Jan Paweł drugi Wielki. Wiele nawróceń, wiele uzdrowień. Człowiek, który był obdarzony darami Ducha Świętego, charyzmatami. I nawrócenia za jego życia, i nawrócenia po jego śmierci. I uzdrowienia za jego życia, i uzdrowienia po jego śmierci. Jeśli wołamy do Ducha Świętego, On przychodzi i On działa. Leszek już kończy. Drodzy moi, zapraszam Was i zachęcam do tego, byśmy w naszych codziennych modlitwach również modlili się do Ducha Świętego. Żebyśmy nie opuszczali tej ważnej modlitwy. Żebyśmy do Ducha Świętego modlili się, czy to odmawiając litanię do Ducha Świętego, czy to sekwencję do Ducha Świętego, a może po prostu własnymi słowami, no tak jak nam serce podpowiada. Przyzywajmy Ducha Świętego, On przychodzi, On działa. No mógłbym jeszcze opowiadać o tym, co widziałem na przystanku Jezus w czasie kongresu, pierwszego kongresu Nowej Ewangelizacji, jak ojciec Enrique i ojciec Antonello posługiwali, jak się modlili za jedną z uczestniczek przystanku Woodstock, która wcale nie miała chęci uczestniczenia w jakiejkolwiek modlitwie, czy słuchania o Panu Jezusie. Oni powiedzieli, my się tylko na chwilę, na moment, położymy ręce i jedna chwilka i po wszystkim. Położyli ręce, dziewczyna padła, za moment wstała i mówi, dajcie mi mikrofon, bo chcę opowiedzieć o tym, co się wydarzyło. Bo nagle zobaczyłam kogoś w białej szacie, kto stanął obok mnie.
No, Duch Święty, oni tylko się pomodlili o Ducha Świętego. Módlmy się o Ducha Świętego. On naprawdę przychodzi, On naprawdę działa. I to, o czym wspominałem, te zadania, które Duch Święty wypełnia, to tylko kilka, bo jak wspomniałem, nie sposób o tym powiedzieć w, wyczerpująco. To on naprawdę, on naprawdę przychodzi, on naprawdę działa, on się objawia. Niech nam tej modlitwy do Ducha Świętego